Podkomisarz Maciej Stemplewski. W przyszłą niedzielę na terenie Trójmiasta odbędzie się mecz derbowy Lechii Gdańsk z Arką Gdynia. My zawsze zabezpieczamy mecze, które odbywają się na terenie naszego regionu. Traktujemy ten mecz jako, jako spotkanie podwyższonego ryzyka, dlatego zawsze siły i środki, które przeznaczamy do zabezpieczenia tego typu imprez, są większe. Tym razem w zabezpieczeniu weźmie udział około dziewięćset policjantów, również będą funkcjonariusze z, z psami. Nie tylko oczywiście zabezpieczać będą policjanci umundurowani, również nieumundurowani. Tutaj będziemy szczególnie zwracali uwagę na przejazdy kibiców. Z jednej strony pamiętamy o tym, że w Gdyni przed meczem tym, tym głównym odbędzie się mecz młodzików. Tutaj kibice będą przemieszczali się z Gdyni do Gdańska. Policjanci na trasie tego przejazdu będą obecni, będą ich konwojować, zabezpieczać ten przejazd. I również oczywiście po meczu policjanci zabezpieczą powrót kibiców do domów.
Czy w związku z derbami y, mieszkańcy Trójmiasta, którzy piłką się nie interesują, y, a będą w tym momencie na mieście, mogą, muszą spodziewać się jakichś utrudnień?
Oczywiście zdarza się, że w trakcie tego typu no jednak dużych rozgrywek, dużej ilości przemieszczających się ludzi może dojść do różnego rodzaju utrudnień w ruchu. Tutaj apelujemy do mieszkańców Trójmiasta o cierpliwość, ponieważ ta cała masa kibiców musi przemieścić się z miejsca na miejsce. Policjanci jak zawsze będą reagowali na każde przejawy łamania prawa. Będziemy tutaj bezwzględnie w takich sytuacjach wkraczali. Na stadionie zgodnie z obowiązującym prawem za bezpieczeństwo odpowiedzialny jest organizator. Oczywiście zgodnie również z, z prawem na jego prośbę policjanci mogą wkroczyć na stadion, natomiast w normalnej sytuacji, w normalnych, w normalnej sytuacji za bezpieczeństwo na stadionie odpowiedzialny jest organizator.
W przypadku zauważenia przez mieszkańców jakichś właśnie konfliktów z prawem, do kogo się zwracać?
Jeżeli my jako mieszkańcy Trójmiasta będziemy świadkami jakichś zamieszek, jakiegoś, jakiegokolwiek, jakiegokolwiek innego łamania prawa, to oczywiście możemy skontaktować się z najbliższą jednostką policji i o tym powiedzieć. Policjanci bezwzględnie przyjadą na miejsce i będą interweniować.
Również do tych policjantów na miejscu patrolujących teren można się zwrócić.
Tak, oczywiście jeżeli tylko widzimy w naszym zasięgu policjanta, No, prosimy o to, aby do niego podejść, opowiedzieć o sytuacji, którą widzieliśmy. Wtedy policjanci będą reagować na, na właśnie takie przejawy łamania prawa.
Czy te wzmocnione patrole będą tylko w rejonie stadionu i ulicy Traugutta, czy też można ich się spodziewać w Śródmieściu i w innych dzielnicach, gdzie na przykład zbierają się kibice, by przejechać na mecz?
Szczególnych sił policyjnych możemy spodziewać się na całej długości przejazdu kibiców. Tutaj policjanci bezwzględnie traktują bardzo poważnie tego typu imprezy.
Dziękuję serdecznie.